Wiązać tą aferę łańcuchową.
Pa, koleżcy się zaśmiali z twoich żartów.
Jak wszyscy wiecie, teraz
Tak. Ale no, mogę powiedzieć, jak to było z tym w końcu łańcuchem? Mam nowe fakty świeże.
zaraz, zaraz, dobrze, zaraz to wszystko będziemy poruszali.
Ale ja...
Amadeusz, chwila.
Za chwilę, czekaj chwilę.
Dostałem informację, że na konferencji pojawił się przeciwnik z klubu Amadeusza i chcielibyśmy go zaprosić na scenę.
Że się znalazł. Na złomie.
Spoko, ale ja bym chciał najpierw powiedzieć, jak to było, bo ja już mam nowe fakty, ja już wszystko wiem.
To jak wejdzie na scenę, to powiesz.
Ale to zaraz to poruszymy. Poruszymy to tutaj wszyscy.
Czekaj.
Także zapraszamy rywala Amadeusza z klubu na scenę.
Jest w jajku niespodzianka, jest w jego łańcuchy.
Z klubu to znaczy z imprezy, bo ludzie mogą pomyśleć, że z klubu sportowego.
Witam wszystkich serdecznie. Cześć, siemanko. Witam. Hej.
Siemano, to ty się napierdalałeś z Amadim?
Powiedzmy, że była to jednostronna sytuacja, <laughs> nie było żadnego napierdalania. Słuchajcie, przyszedłem tutaj, żeby wyjawić całą prawdę, bo
Ja zaraz powiem, po co przyszedłeś, ale ty pierwszy. Śmiało.
ten człowiek oskarżył mnie o pobicie i o kradzież łańcucha, co jest totalnie nieprawdą.
Ja...
Mam grube dowody na to.
Daj mu śpiew po
Dobra, mówię.
Później
kolei, po kolei.
Czyli kolejny raz dał z dupy.
Nawijaj, nawijaj, czekam.
Czyli kolejny raz dał z dupy.
mam parę rękawie. Posłuchaj.
Słucham.
Sytuacja wyglądała w ten sposób, że szedłem do łazienki i zostałem zaczepiony przez Amadeusza mocnym uderzeniem z barku. I naprawdę przyrzekam, nigdy w życiu nikt mnie tak nie zaczepił. Wróciłem się do niego i patrząc mu się w oczy, mówię do niego, czy jesteś świadomy tego, co zrobiłeś i czy wiesz, jakie konsekwencje to za sobą niesie. Odepchnąłeś mnie i kazałeś mi wypierdalać. Poszedłem wtedy do swojego kolegi Wojtka i mówię mu o tym całym zdarzeniu, a pokazując na ciebie palcem, a ty już biegłeś do mnie, złapałeś mnie za koszulkę i powiedziałeś, że mnie zabijesz.
To jest moment, w którym skłamałeś teraz.
Wtedy dostałeś mocne uderzenie prawą ręką na szczękę i w życiu nie widziałem tak przerażonego człowieka, jaki byłeś wtedy w tamtym miejscu. I prawda jest taka, że przez 30 sekund byłeś demolowany do momentu, aż nie wpadł ochroniarz i mnie nie udusił i przeciągnął przez pół lokalu.
Kawał, bo i tak nas rozdzielą.
Później w patio była taka sytuacja, że wszyscy staliśmy jedynie tak, w patio przed wyjściem.
Patio?
Była dziewczyna w czerwonej koszulce, która gadała...
Nie wiem, czy ja byłem kiedyś w patio w ogóle.
Patio to jest takie miejsce, kiedy wychodzisz z klubu, tak?
To jest patrz.
Wchodzisz, wychodzisz. Mózgu. Słuchajcie.
Dobra, to nawijaj, kurwa, to ja nie wiem, o czym on pierdoli. Zamknij mordę, Polański śmieciu.
Spokojnie.
Leżeć.
Oddychaj.
Ty, kurwa.
Dobra, to teraz Amadeusz, twoja wersja.
No dobra.
Mówię, stop, nie skończyłem jeszcze. W momencie, kiedy mieliśmy już wychodzić, zadaję mu pytanie, czy jest świadomy tego, co zrobił. Nic się nie odezwał. I wtedy mówię, chodź, wyjaśnimy to jeszcze raz, jak mężczyźni na zewnątrz, dalej się nie odezwałeś i zostałeś wyproszony z klubu. Później mam na to grube dowody, że mnie straszyłeś i groziłeś, co udostępnię publicznie na swoim Instagramie.
<laughs> Jebać twojego Instagrama, zamknij pizdę, nie promuj się, śmieciarzu jebany. Słuchaj, zaraz wam powiem, to jest złodziej i zaraz będziesz wyjaśniony, złodziejaszku.
Zachęcam wszystkich do obejrzenia i zobaczycie, jakim jest lamusem.
Nie promujemy złodziei.
I dodam tyle, że przyszedłem tutaj, ucisz się, oddychaj.
I ja zaraz skłamałeś. Część była prawdą, część była kłamstwem. Ja...
Przyszedłem tutaj, wstałem i mówię, chodź pogadamy, wyjaśnimy to jak mężczyźni. Uderzył mnie dwa razy w twarz, możecie się przyjrzeć, będą nagrania, sobie obejrzycie. Tak się zachowuje opanowany człowiek?
Ale chwila, ja tutaj
Tak się zachowuje
Dobra.
widzę tylko jedną nieścisłość.
opanowany człowiek.
Ty?
Kto kogo uderzył? Kto kogo uderzył?
Chwila.
Wtedy w klubie macie odpowiedź.
Dobrze, ale Amadeusz mówił, że ty w klubie wjechałeś w niego tak jakby od tyłu.
Że podebrał coś od tego Murańskiego.
Nie, przecież powiedziałem już swoją wersję.
To było od boku,
To może niech teraz Amadeusz powie swoją wersję.
ale
Amadeusz,
to ja wam teraz powiem ciekawostkę. Słuchajcie, tylko ja ci się w sumie nie wtrącałem, dasz mi się wypowiedzieć?
Spoko, mów.
Zajebiście. Słuchajcie, teraz kurwa będzie beka, nie? <laughs> Wyobraźcie sobie, że ten pierdolony kurwa atencjusz podpisał kontrakt menadżerski, a ta cała akcja była ukartowana tylko po to, żeby wybić go wraz z menadżerem Normana Parka. I ten koleś, to była ukartowana akcja, żeby ukraść mi łańcuch i żeby się wybił. Stąd ten złodziej się tutaj znalazł. Ogólnie kiedyś złodziejom obcinano ręce, nie wiem czy wiesz. Ale czekaj, słuchaj, daj mi się dobro, daj mi...
To są grube oskarżenia. Jeśli mówisz, że jestem złodziejem, to waż się ze słowami, bo to już są naprawdę grube oskarżenia, Amadeusz.
Ale... Dobra, przestań pierdolić, Maniek, daj mi dokończyć. Słuchaj, złodziejaszku, jebany. Złodziej się tępi, człowieku, a ty przyszedłeś i się publicznie, kurwa, przyznałeś do tego, że zorganizowałeś, kurwa, na mnie napad wraz ze swoim menadżerem, z którym podpisałeś kontrakt, żeby się wybić. Jeszcze myślisz, że Fame MMA będzie promowało złodziei i kurestwo? Ty jesteś pierdolnięty, człowieku. Po pierwsze, twoja historia,
Dobra, zamknij mordę i teraz ja mówię.
nie ty mówisz, kurwa, bo ja ci dałem, kurwa, śmieciu się wypowiedzieć, złodzieju, więc teraz ja.
Zamknij mordę. Słuchajcie, weźcie, wyłączcie. Teraz za dużo oszczerstw gada, proszę wyłączcie go.
Nie.
Prawda jest taka, że w momencie, kiedy go pobiłem w klubie, znaczy nie
Ojej, kłamcę, czemu nie może mi powiedzieć, jak było? Chcę opowiedzieć, jak było w klubie. Nie idź do niego, wyjebana, na niego wyjebałem.
Słuchajcie, panowie,
pobiłem, doszło do awantury. Kiedy była awantura,
Nie dasz mi się wypowiedzieć, bo masz coś za uszami,
był czas.
ale weź, odłączcie go na chwilę, naprawdę, odłączcie go, bo tutaj
frajerze. Pan. Ty, no to co ja mam?
Panowie,
on za dużo
Teraz ja
nie, chwila,
wypowiada
miałem mówić.
ale teraz chcemy poznać wersję Amadeusza.
teraz, wiesz, o co chodzi.
Słuchaj.
Ale już powiedział, już
mów jeszcze do końca, Amadeusz.
Nie
powiedział, skończył.
Niech powie do końca, mów do końca, Amadeusz, jak było.
powiedziałem o chuj. Nie powiedziałem.
Powiedz, jak było.
Słuchajcie. Po części było faktycznie, jak mówi, ale w momencie, gdy dostałem strzała, stałem tak bokiem do niego, nagle dostałem bum. Poleciałem faktycznie tak i w tym samym czasie wszedłeś mi w nogi. Było czy tak, czy nie?
Nie, nie było tak.
To co nie było tak, jak powiedziałem teraz?
Było tak, że zostałeś obalony, prawie poleciałeś do tyłu.
No to powiedziałem to przed chwilą. Wyjebałeś mi strzała i wszedłeś mi w nogi.
Nie, nie w nogi, nie w nogi.
Zaskoczenia.
Dostałeś obejście za pas z tyłu.
Pas.
To coś ci się...
Tak, to za pas. No dobra, ale chodzi, że weszłeś zapaśniczo.
O, to coś się gubisz chyba. Jeszcze się nie znasz na tych technikach zapaśniczych.
Dobra, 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 ty jesteś kozak zawodowiec, ale daj mi dokończyć.
Musisz się jeszcze trochę nauczyć, co? Tak, pogadaj.
Czyli widzicie, mówiłem od początku prawdę. Poleżał na mnie faktycznie z 15 sekund, gdzie się biliśmy i sam ciebie z siebie zrzuciłem, kładąc ci stopy, kurwa. Po jakichś 15 sekundach faktycznie leżałeś, biłem cię też od dołu, bo powiedziałeś, że miałeś trochę głowę rozwaloną. Rozmawialiśmy raz przez telefon, prawda? Powiedziałeś mi przez telefon, że miałeś trochę głowę rozwaloną, pamiętasz?
Rozmawialiście czy nie?
A to przypadkiem jak do mnie zadzwoniłeś i się zapytałem, kto mówi, i się spytałem, czy Amadeusz, to powie...
Ja byłem przy tej rozmowie, choć nie ze mną rozmawiałeś.
Tak, tak. I powiedziałaś, to nie mówi Amadeusz.
Bo ja byłem przy tej rozmowie z boku.
I już mu się włączył gangsterski film w głowie, gangsterski film w głowie i zaczął mnie straszyć.
Ale widzisz, nie odpowiedziałeś na pytanie. Dobra, tak czy strak? Słuchajcie,
Ale trafił na złego przeciwnika i co?
ale zobacz, od początku mówiłem prawdę.
I nic z tego nie wyszło. Jestem tutaj, chciałem wyjaśnić z tobą sytuację w klubie od razu po.
Od początku mówiłem prawdę. No.
Jesteś pizdą.
Byłeś z kumplami, kurwa, śmieciu jebany, złodzieju pierdolony.
Jesteś pizdą. Nie jestem złodziejem.
Pojebana.
Chodź.
Zabiłbym cię, kurwa.
Już zabiłeś w klubie.
Ty śmieciu, zaatakowałeś mnie z zaskoczenia.
Słuchajcie,
To tak jak ja ci przed chwilą wypierdoliłem bułę, partyzant za partyzant. I co, i teraz ja mogę gadać, najebałem ci? Spójrz, jak masz pizdę pod okiem. Ja nie miałem śladu, frajerze, sam cię z siebie ściągnąłem i rozdzielili nas ochroniarze.
kto tu jest frajerem?
Byłeś, kurwa, z kumplami.
Kto tu jest frajerem?
Złodzieju pierdolony.
Kto tu jest frajerem?
Jesteś złodziejem. Piętnuje się takie szmaty jak ty. Człowieku, kurwa zorganizowałeś z menadżerem Normana Parka tą całą akcję, żeby się na mnie wybić. To jest ukartowane. Jak tu się znalazłeś? Tu są tylko ludzie z listy.
Dobrze. Posłuchaj.
Menadżer Normana Parka, prawda? Że są ludzie z listy?
Słuchaj.
Nie mógłby tu wejść.
Nie muszę się bić z tobą nigdzie publicznie. Możemy to załatwić, kurwa, w ciemnym zaułku. Niech widzi to kilka osób. I wynik jest tylko jeden.
Słuchaj, a czemu mi wyjebałeś z zaskoczenia? Dlaczego mi zajebałeś z zaskoczenia wtedy?
I proszę was, zróbcie tak, żeby doszło do tej walki, nakręćcie to, żeby...
Dlaczego mnie uderzyłeś? A.
Nie musi to być publiczne. Możemy to zrobić po prostu w lesie, u niego na sali, u mnie gdziekolwiek pod blokiem.
Zrobić to ty możesz laskę, złodzieju, kurwa, co najwyżej.
Zróbmy to. Dopuśćmy do tego,
Dobra, ale czas na
A złodziej.
zobaczycie, jak było naprawdę.
kluczową kwestię. Czekaj, czekaj, czas na kluczową kwestię.
Jesteś, kurwa, złodziejem, człowiek.
Okej, Amadi, siadaj, siadaj, siadaj.
Gdzie jest łańcuch? Kto ma ten łańcuch w końcu?
Dokładnie.
Ja tego łańcucha nie
No przecież to jest
W
wziąłem.
ukartowane, złodziej.
jajku niespodzianka, w jajku niespodzianka.
Siadaj, Amadi, siadaj, siadaj.
Osoba w internecie, która ma ten łańcuch, już się wypowiedziała, że go ma, więc jakim mogę być złodziejem, jak to...
A czy wiesz, kto ma łańcuch? Wiesz, kto ma łańcuch?
Słucham?
Wiesz, kto ma łańcuch, czy nie?
Wiesz, kto ma łańcuch?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Słuchajcie.
Dobrze, słuchajcie,
Dobra, ostateczna wypowiedź jest taka. Ta akcja była okartowana, dlatego dostałem z partyzanta i tak dalej, po to, żeby zabrać mi ten łańcuch i żeby ten atencjusz mógł się wybić. Ale teraz cała rodzina twoja i cała Polska będzie, zamknij mordę, jak ja mówię, będzie wiedziała, że jesteś najpopularniejszym polskim złodziejem.
Tylko winny się tłumaczy. Tylko winny się tłumaczy. Dobrze.
Publicznie pokazałeś, że jesteś złodziejem.
Dobra.
Czaisz
Dobrze.
Dobra, panowie, poznaliśmy...
to, stary? I że napadasz na ludzi z kumplami, jak ja byłem z koleżankami.
Amadeusz.
Ale słuchajcie.
Prawda jest tylko jedna i prawda zawsze się obroni.
I dokładnie, ponieważ jest tutaj
Pamiętajcie o tym. Ja jestem prawdziwy i nie mam sobie nic do zarzucenia.
ostatnia rzecz.
Dobrze.
Nic nie ukradłem i to
Ostatnia rzecz,
Ostatnia rzecz i kończymy.
wyjdzie.
słuchajcie tego. Jest tam dziewczyna, jest tam, zamknij mordę, jest tam,
Don Farmazon. Słuchajcie, wszystko powiedziałem już i prośba moja tylko do ludzi.
no wypierdalaj mi stąd.
Nie zaczepiajcie innych ludzi w klubie, bo nigdy nie wiecie, na kogo traficie. Serio.
Możecie trafić na przykład na kogoś z kolegami, kto was jebnie z partyzanta.
Bijąc go, nie wiedziałem, że on to on. Dopiero na drugi dzień dowiedziałem się, że on to on i miałem mega ubaw, że bałem takiego gościa.
Dobra, ja bym chciał się jeszcze tylko wtrącić.
Jebałeś, zaatakowałeś mnie z partyzanta.
Dziękuję. Tyle mam do
Ja, halo, ten panowie, ja bym chciał się wtrącić. Ja rozmawiałem też z menadżerem tego klubu, to jest Room 13.
Okej, w porządku, ale poczekaj.
Ale tylko dokończę. To jest menadżer ten klubu Room 13. Ja tam po prostu poszedłem, chciałem zobaczyć nagrania. Nagrań nie dostałem.
A jest.
Ale menadżer klubu powiedział, że tutaj właśnie on bił cię.
Okej, tylko że zacznijmy od tego, czy menadżer przy tym był?
Był. Widział to.
Co, kurwa? To dzwońmy do niego, dzwonimy do menadżera.
No mówi. A ja do niego nie mam numeru, ale możemy pójść.
Ale no to...
Ja byłem i z nim...
Słuchajcie, ale poczekaj, daj mi powiedzieć jedną rzecz.
Amadeusz, tylko chwila.
Jest tam dziewczyna, która występuje na filmach u Kuby Posta.
No.
Możecie go znać z kanału. Ona była wtedy w tym klubie.
Dobrze,
Możemy ją zaprosić.
O, to ją zaprośmy!
dobrze.
Niech
No to
Zapraszam.
powie, jak było.
zapraszamy, koleżankę.
Kuba Post nie jest jakimś moim wielkim kumplem ani nic, więc...
Nie, mówisz o Kubie czy nie?
Nie, to ona występuje u niego na odcinkach.
Amadeusz, dobrze, to ten temat poruszymy już na wywiadach,
No to ona chyba nie będzie kłamała.
Nie na wywiadach, jak na wywiadach?
ale jest koniec.
Niech przyjdzie, dodaliście jakiemuś atencjuszowi i tak się wypowiedzieć, to niech wypowie się osoba, która tam była.
Nie mamy zgody, żeby ktoś jeszcze pojawił się tutaj już na scenie.
Jak nie...
Także sprawa jest taka, że skonfrontowaliśmy to, twoją wersję, wersję osoby
Ej, ale czemu? Jest osoba, która tam była i nie dacie jej się wypowiedzieć.
A ja w ogóle też.